Halo?
Halo, halo? Ej, on jest w ogóle z Polski, nie?
To coś ty robiła? No nie, to random jest. Masz wszystko
Aha.
Where are you from?
w
Poland. And you?
Turkey.
Turkey.
O.
On jest Turkey.
Kepsa tam kleić! Turasy.
Mm.
No nie, możesz sobie przy... na lewo przecież. Full outem, full outem, nie kontrolem.
Aj, jak to się... Full outem trochę, bo P M-em to ja nie umiem kontrolę full outem.
W dół trzeba da dawen. Naucz się tych granatów rzucać. Już piętnasty odcinek, a żeś nawet smoka nie rzuciło.
Ba by, byczku, ja jestem po przerwie.
To nie ma nic.
To jest nic.
Tutaj, no. I dawaj, i leć.
Aha.
Chyba X. O, dobrze, nice, przechodź!
O.
Było to nie. Aj!
Aj. Sorry.
To jest smoke, a niski to jest flash.
Kurwa. Przepraszam bardzo, bardzo <laughs> przepraszam.
Dobra.
Strzelał się, no.
Dobrze wychylasz, dobrze.
Dzięki. On cały czas się drze, że mam shift.
Jest pojebany.
Gdzie mam wych... On tutaj był. Aha. Łe.
Weź już.
Behind, behind.
Behind, behind.
Fuck you, man.
Ale dobra głowa!
Amına kodum.
On do mnie fuck you, man!
Dobrze, dobrze.
On jest jakiś, on jest jakiś odpalony.
To o, weź go wycisz. No, tam może być, dobrze wychylasz, no.
A.
Tam nejdzik powinien polecieć. Dawaj, nejdzik, nejdzik.
Jak?
No i tam, i na C D ładnie. O, nawet nie tak źle. O, nie, chyba jednak źle. Plantuj. Spod jajka, spod jajka smoła. O, no i nice. Bierz pakę pięć i G. Tylko musisz na B S-ie być. O. I tutaj
Gdzie?
No, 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 o, tam, tam do przodu, do przodu idź, do przodu. Prawie byś go porobiła, daj! Ja nie słyszę gry, myślałem, że go nie ma tutaj. O, był na rampie.
O.
No, więcej granatów.
Czekaj, za wcześnie. O.
Dawaj, on już tam nie zajmuj się nim.
Był, był!
Idź plantować.
Był! Bartek jest za szybko. Zobacz, jest na ra...
To nie ma znaczenia, że jest. On się nim zajmie, ty plantujesz pakę. Będzie szybsze, szybciej runda, już paka będzie zaplantowana. Hmm?
Hmm?
No. O. Ole łeb!
Aha. O.
Jeden zabity, nice. Na B S-ie został, na B S-ie został.
Okej. Tylko ten?
Ale głowa, nice!
Masz defa?
Defuj, defuj, defuj.
Well, congratulations, guys. I will see you back here in one month. It's going to be awesome to see you. Thanks for watching, guys. We're going to.
Hello, darkness, my old friend.
Wyszłam, zanim przeładowałam.
No.
Co?
No nic, podstawowe błędy, no co. Jest, jest, jest.
O.
Dobrze, ale głowa, nice! Dobrze, dobrze.
Jest.
Na besie, na besie.
Z, z czego ty się śmiejesz, Bartek? Ja nie wiem, co robi.
Dobrze, piona. Widziałem u ciebie to zakłopotanie taki.
<laughs> Ty mendo!
G G.
Gigi!
Dawaj, lecimy.
Dobra. Drzwi. Okno jeden.
O, króciutko dzisiaj.
Nie. To... No.
Dobra.
No.
No! A spojrzę. No jest, dostał. O, ale go zasko... O!
O! Jak tam się gra z tym byczkiem?
Dobrze, bardzo dobrze. Daję info, no.
Mówili chyba, nie?
Bardzo propsuję tego pana.
Pięknie.
Ładnie.
No.
Brawo, brawo.
No.
No! <laughs> Licznik, no.
<laughs>
Okej, okej.
Uff. Zdążę. Duże drzwi dawaj, lecimy. Na pełnej.
Dobra.
A te twoje taktyki profesora dobre.
Dobre, nie?
No.
Oni rzadko się spodziewają na pierwszej rundzie takiego wjazdu. Króciutko.
Blisko było.
Dostał flashem, lewe jest. Ja się chowam, chowaj.
Obity, ale mało.
Dobra. Kurde, ciekawe czy on nie wie. O! O!
O, jaka pestka.
Dostał. Pechę. Dobra, jeszcze teraz go zabijemy stąd i już w ogóle będzie fajnie.
Jeszcze raz, na pełnej?
No.
Pójdę okno.
S P jest? Ślepy jestem, czy co? Nie.
Nie, nie, nie.
Pikuj.
Wabik, co?
Uuu.
O!
Dobrze, że wszedłem. Paka tu jest, uważaj.
Wiem, wiem, wiem. Tu, tu będę.
Dobra. Zerkaj od nogę też przy okazji, tak lekko. Jest tu u mnie, u mnie, u mnie jest. Chodź.
Dostał.
Dobra. E, tu P M A masz.
No.
Albo tego.
No, elektryk już jest.
Ale mnie molotowem zrobił.
No. No.
No, poszło dobrze.
Ale weszło. Łe.
Nie wychylaj. <laughs> X D. Dwóch po prawej.
Dobra. No. Dobra, G G, byczku.
Siemanko. Mhm.
O, dobrze, nice.
Lol?
Jest bez. Aj!
Bez.
Minus pięćdziesiąt.
Minus pięćdziesiąt.
Dobrze, tamtemu żeś nad głową skoczyła, ty. Granaty. Defuser.
<laughs> Ty prowadź...
Zawsze działa. Dobrze! Masz smołka, dawaj, świruj coś z granatami. Zasmokuj sobie i plantuj pakę. No i po co tak?
Przy piachu.
No i po co tak?
Wiem.
Odcięłabyś sobie go, on by nic nie widział. Tak, tak i flash i użyj tego flasha teraz.
Dobrze.
Myszkiem się włącza flasha. I spod jajka go rzucasz, w biegu. Wyżej celuj i spod jajka. Już, rzuć, rzuć! Ale nie w mur. Po prawej stronie był. Dobrze! Wy, niżej celuj. I za szybko. O, lecimy.
No, nice.
A. Zleciał do tego, widziałaś? <laughs> Wleciał tam do, pod ten, do śmieci. <laughs> Czekam, aż korekta będzie. Dobrze!
Nie, tu pójdę, tu mi lepiej idzie.
O! Szanuję! O, tu z tej strony patrzę. Schowaj się. O, nice, dobrze, dobrze. Nice, dawaj jeszcze jeden.
Ukłony, ukłony. Dla trenera wszystko, za moja zasługa. Moja trenerska.
Ty się rozbiegnij w ściany se wbiegnij, ty. <laughs>
A ty?
Ej, czemu kupiłam y, jakiegoś y, ognia?
Dobrze, Mołotowa. Co? Dobrze, ty dobrze zagrałaś.
G G.
Dobrze. Bardzo dobra gra.
Bardzo ci y, dziękuję, trenerzu.
Rady trenerza nie idą w las, widzę. Polecamy się.